Nawet wielkich klubów.
No i przejęli w ostatniej chwili. Arsenal idzie do przodu z piłką. Ależ tam się przedarł. No i broni ten strzał.
Świetna interwencja.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Czy będzie prowadzenie? Nie, nie, nie ma bramki! Jakimś cudem mamy nadal remis.
Chyba zabrakło zimnej krwi, ale do końca sporo czasu. Może będzie miał okazję się poprawić.
Nelson Semedo. Oto tabela mistrza już znamy. Pierwsze miejsce już się... Zdecydował się na strzał. To nie miało szans powodzenia. Wysoko, ponad bramką.